Cześć, witajcie. Dzisiaj jedziemy do Żywkowa przed, przez Rzecz z kropką, a ja myślałam, że przez R Z. Łałek. Co masz do powiedzenia, Daduś?
No co, no ruszyliśmy, tak, rano przebieżkę z M-ką zrobiliśmy. Teraz jedziemy trasą na Lidzbark Warmiński, to jest trasa pięćdziesiąt jeden, ona prowadzi do Bartoszyc. No i miejscami będzie urocza, będzie, będą miejsca, gdzie będzie sporo bocianów. Taka nasza ulubiona trasa. Później przez Górowo Iławeckie i do Żywkowa, do samej granicy z Rosją, z obwodem kaliningradzkim.
To jest to mnóstwo boćków. Tylko nie wiem za bardzo, jak ja mam tutaj kręcić, bo zaraz mi...
O!
O, bociek!
Jak fajnie.
Wow, jak leci! Tam jest. Jest chyba
Oj, tam się też fajnie. Krówki.
Tak, tu jest bardzo fajnie.
No dobrze, no tu jeszcze bociek jest, to można go jeszcze zobaczyć. No fajnie, bo tak za drzewem już tak bardzo nie widać.
No tak.
I jesteśmy w wiosce bocianiej Żywkowo na końcu świata. O, tu jacyś mieszkańcy. Dzień dobry Państwu. Jak się mieszka w Żywkowie, dziewczyno?
Bardzo dobrze mogę.
Dobrze się mieszka? No, to fajnie. No widzisz.
A ja sobie mogę wejść w każdej chwili do Rosji.
No, a mówisz, że w Żywkowie się ludziom źle mieszka. A tu dziewczynka mówi, że dobrze.
Jak ja mówię, że się w Żywkowie ludziom źle mieszka.
A to nie ty mówiłaś?
Nie.
A to przepraszam. No dobra, to chodźmy.
Śmigamy.
No to super, kochani, wreszcie Żywkowo po raz kolejny.
Drugi raz tu jesteście? Czy
Drugi raz. Drugi, nie? Bo drugi.
podejść, czy nie?
Nie, na razie idziemy, a już później jak będziemy się kręcić, to... A byliśmy w dwa tysiące osiemnastym, bo byliśmy z moją siostrą, czyli to był nasz drugi pobyt w tym, w Orzechowie.
Mhm.
No i mówię, no to nie byliśmy w Żywkowie, to jedźmy. No i tak nam się spodobało, że faktycznie. Tutaj, słuchajcie, wpisują, ile w danym roku tych bocianów No ale co tak mało? No błagam, no ludzie. Wy chyba żartujecie.
Siedem? Tylko siedem młodych.
No gdzie? No co, wy zwariowaliście? Liczba par cztery, jak to wtedy byliśmy, to aż będę musiał sprawdzić.
Wtedy było pięć, cztery i trzy.
To było jakiś mega...
No właśnie, no mega wioska, no to.
Yy, Noemi, czy to było tutaj? Chyba tu tego sołtysa, nie?
Tutaj są. No.
No to chodźmy.
Ale zobacz, ile jest tych gniazd. Tak? Ty, a... A to sztuczne czy naturalne? No, a ruszają się czy nie? Ruszają. Ruszają.
Nie, wiesz co, Noemi, to chyba nie było tu, bo nie ma tej platformy widokowej.
No właśnie.
A tam są jeszcze na drzewach.
Chyba że... Chyba że oni tą platformę zlikwidowali. To wiecie co, chodźmy dalej, bo mi się wydaje, że... Bo tej platformy nie ma, no.
Że to nie tu? Ale też ładnie to wygląda. Ale dużo skoku. Nie.
Obejrzeć, proszę, jest wieża.
A właśnie, jest jakaś wieża, tak?
Można obejrzeć. Jest w drugim podwórku.
A gdzie ta wieża? Aha.
Jak wejdziecie tutaj, można przejść i,
A, czyli tędy można w no...
Ale to u pani ogrodził bociana.
i tam.
No ale cztery,
Tak, pięknie.
U nas cztery gniazda tylko jest.
siedem to oni oszaleli.
No tylko?
Na podwórku, tak.
To mało?
Mało. A tam jest dwadzieścia pięć czy piętnaście kotków.
Aha.
A, to
No,
Strasznie.
super.
no, widzisz, Noemi?
No.
Jak z tymi bocianami jest właśnie?
No.
Dzieci przynoszą czy nie?
Nie ma, nie ma.
Nie przynoszą dzieci?
Nie ma dzieci.
Nie.
Jest jedna dziewczynka tylko.
Aha.
Ojej.
No.
O, to jeszcze musi być więcej tych bocianów.
No, no. Jest ciekawe, że wie co, mamy tam izdebka na dole.
No.
Tu na dole warto iść do tej pani, tylko nie wiem, czy ona codziennie jest przygotowana.
Tak. Aha.
E, robi mm, gofry, robi pizzę.
Mhm.
On Francuz, ona Polka.
No, to może by faktycznie coś byśmy, no, no, no kto wie, no jakby coś mieli, no to byśmy,
Po tym panu Olku kupili to gospodarstwo, to na dole.
Aha.
Tutaj, no.
no, no, no.
Tutaj u pani Marzeny też jest, można coś zjeść czy tego.
Aha.
U
Czyli każdy coś...
Aha,
nas można kawę wypić, na parkingu
Tak.
aha, aha,
zapraszam. <laughs> Ciasto mamy,
Dziękuję.
no, no,
kawę mamy. I, i tam jest taka izdebka bociania, tam wszystko pokazują.
aha.
Wczoraj w radiu byliśmy.
Tak? A, no
Moja córka gadała,
No bo
jak w radiu?
Adaś, Irena tam ma nagrane na telefonie to.
was non stop pokazują, a to w telewizji, a tak, tak, no, no.
Będą między dwunastą a pierwszą, drugą będą zlatywać się z pola i nie, jedzonkę będą wozić.
Aha.
Młode będą lali im do dzióbka, tak leją wody do dzióbka.
Mhm.
Jedzenie przynoszą. Tu są jeszcze mniejsze, te póź-, najpóźniejsze.
No.
Dobrze, to lecimy po
No dobra, to my szukamy dalej. Chodźcie dziewczyny i chłopcy.
No proszę, idźcie, oglądajcie.
Chodźcie, chodźcie pani, chodźcie.
Oglądajcie.
Dziękujemy.
Pyszczek ma. Ale taki inny.
Jak byliśmy na kolonii, to w takiej klatce jechaliśmy do Tylicza. I dzieci mówią, co do takiej klatki, nie będziemy tym jechać. No ale no nie miały wyboru, no musiały wsiąść jechać.
Za
A z powrotem już były tak wykończone, że ta klatka gdzieś tam podjechamy, musieliśmy dojść, nie wiem, ze dwa trzy kilometry, że wszyscy klatka, klatka i wszyscy do klatki, no.
A to jest za przewożenie zwierząt, tak?
To jest albo zwierz siana, siana.
Czy siana? Aha.
My to w takiej chyba jeszcze, ale bardzo podobny do siana.
Gdzie tu kilkanaście?
No, nie, nie, bo to jest w ogóle ta wieś cała jest fajna, dlatego też ludzie przyjeżdżają, bo to ma tak swój urok, wiesz, taka nietypowa, no.
Starają się pochowane. Ma wieś No i taka miła pani na dzień dobry, nie?
To tak, to nie tylko, że bociany, wiesz, ale no.
Od razu. Ludzie przede wszystkim.
Ludzie i to w ogóle ta atmosfera cała.
Są zabudowania, nie? Ta niemiecka architektura
Tak, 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 tak. O właśnie i ta wieża widokowa. Ja mówię, kurczę, zburzyli tę wieżę czy coś? A to jest tutaj, widzisz. Tam też jakiś się wrzuca.
O, jak pięknie, zobacz. No nad nami bezpośrednio.
A.
Oj, tam jak fajnie.
Pani powiedziała, Oskar, że teraz bociany wracają i to będą karmić młode. Że trzeba oglądać, jak im dają do pyszczka, wiesz, jedzonko i picie.
O tam chyba.
Też Lena, pani powiedziała, że o tej godzinie bocian było posłysz.
Jak zapytałem pana ostatnio, no jak wam się żyje tu na końcu świata?
Żeby no, musisz nacisnąć
A on mówi, a dlaczego na końcu?
na początku.
Na początku. Mówi, zależy z której strony popatrzy. No ja mówię, no poniekąd tak, no. To może być początek, no.
Ale mówi się na końcu świata. Ale dla nich to początek.
No.
Bo wyrwiesz to.
O, Bociek chodzi po wieży widokowej.
Aha.
Boćku, to ciebie mamy oglądać z wieży, a nie ty na wieży. No, schodź stamtąd.
On ogląda, co się wokół dzieje.
No.
Płacimy trzy złote
Ten.
i włazimy.
Masz, rozumiem?
Słuchajcie, ile macie?
Ile?
Bo jak coś, to może byśmy tak, że zapłacimy, a później wam oddamy.
Razem. Aha, no dobra.
Czy my za parking?
Dobrze. No to, to ja mogę zapłacić.
Yy,
To ile
Ile nas jest?
no to tak, ile?
nas jest? Sześcioro.
Sześć razy trzy, osiem.
Osiemnaście.
Dobra, to wrzucić im
Łódź.
Dwa, dobra.
dwadzieścia, to tego no. Niech mają, żeby nie mówili, że...
Oj, ale to pełno.
No to może jak pełno, to może jeszcze to dla nich kłopot będzie jeszcze jedno.
Nie.
No.
Wcisnęło się.
<laughs> Jakoś. No fajnie. Jak się podoba?
Super. Patrzcie na te bociany, zobaczcie, wyglądają jakby zupełnie sztuczne, jak się nie ruszają.
Lena? No. Ale naprawdę w ogóle
Dada.
No. Tak,
Dada pitu.
mega proszę. No.
wyglądają jak sztuczne.
O, tam sobie leci, fajnie.
Zobacz na chwilkę, mam prośbę.
Pamiętajcie wrzucać kasę, nie oszukiwać, bo ja tu będę sprawdzał. No.
Nie, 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 nie mam myśli.
Wylało mi się.
Na co ostatnio?
Zobacz, Oskar, jak blisko mamy
Boże, ja myślałam,
No,
bocianów.
że tamten to sztuczny naprzeciwko.
tak.
Bo tak siedział i siedział, a potem patrzę, że bułką.
No.
No i kochani.
A zobaczcie, jak mamy blisko.
Ta, o wow!
No.
Fajnie.
Dlaczego blisko?
No zobacz.
No,
Nie widzisz?
On nie widzi, mamo, bo jest za niski.
A, to weź go na ręce, bo ja tu nie dam rady.
no pierwszy raz z góry widzę, zaglądam do bocie, bocianiego gniazda.
Oskar.
Ja też.
No, nie jakoś nie widziałem, jak byliśmy wtedy.
Elena, widzisz tego bociana tutaj?
Ja też nie, bo my się tam patrzyliśmy.
Dlaczego on mówi, że blisko?
Z tamtej strony.
No.
Nie, ja mówię o tym.
Bociany.
Oskar, Elena. Zobacz.
No i jak wrażenia, Noemi?
Tu masz blisko bociana.
Zrobimy sobie fotkę z bocianami.
W porządku?
Good.
Fajnie, marzyłem, żeby tu wrócić, wiesz?
Babcia, przyjdź na
Aha.
No, także kochani, Żywkowo zapraszamy naprawdę. Mega, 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 mega.
Babcia, łap ale się tutaj ten.
Październik.
Aj, ta babcia, do góry nogami.
Jest lipiec, a nie październik.
No. No i co? W związku z tym?
Nie powinny dorosnąć.
Ostro się łap na nas, dobrze? Znaczy, albo gdzieś e, na jaśniejszy element, ale nie...
Ale może tak na tle.
Zaś, babcia, dopiero wygląda w twojej czapce.
Jest super.
Chcesz sobie zrobić zdjęcie?
A poczekaj, najpierw ten,
Daj.
To sobie gdzie ten jest?
ale, ale tutaj Sylwia, może tu.
Zrobić zdjęcie i nagrać.
No popatrz, jak fajnie szybuje.
Tak, one są super.
Leci, leci do nas! Wow!
Tutaj lądował, tak?
Lubią.
Na dachu.
Tak, po raz drugi.
Oskar, nie widziałeś.
Ale super.
Popatrz, popatrz.
Sylwia.
No, coś się tam zrobiło tłoczno w tym gnieździe, no.
Głośno. Ojej, kłócą się.
Uuu.
Wybrzmiały?
No.
Oskar, ja nie słucham ciebie teraz.
No mąż się na obiad spóźnił ewidentnie, tak coś widzę.
No, wypychają.
To już, no.
A jak? <laughs> Nie daje się?
Nie daję, wracaj, zaraz go znowu. Chyba czas zrobić następny M.
No i dogadali się.
To bociani są tacy y, do końca życia, tak? Para bocianów.
Yy, no ponoć tak.
Fajnie tak latają nad głowami.
No tak właśnie o to chodzi, że tutaj różnie. A ten siedzi, nie, nie siedzi na tym, ale fajnie też jak leciał do nas i był taki moment, to nagrałem chyba, że nogi mu było widać tylko. No.
O, o.
Nie wiadomo, czy wyląduje na was.
O, o, o.
Jednak poszedł na łowy, chyba za mąż.
A te, zobaczcie, kłócą się i biorą.
Kłócą się.
No kurczę.
Pewnie mama z tatą.
Coś, no być może.
No już myślę, że
O.
Tam pewnie sąsiadka mieszka w tym, mówi wracaj. Skądś przyszedł, no. My tu serial <laughs> będziemy kręcić zaraz komentarze.
Ale to niesamowite, bo to naprawdę wygląda jak sztuczne, a później się ruszają.
No. <clears throat> Tak, tak, tak. No tak jak tamten na tym kominie. Widzicie, sto sześćdziesiąt bocianów białych, no to teraz by się zgadzało, no.
A
O, już. I one fajne, fajnie lądują, że te nogi lecą do przodu.
A ten jakby
No tu to są sztuczne. O, jest. Jeszcze tam bocianek.
wisi ten. To on na pewno nie sam zrobił takie gniazdo.
Utrzymuję imię, trzymam palcami.
Mm.
Tak.
Spójrz, to taka doniczka tutaj.
Tak. A, i widzicie, tutaj jest, tylko że tu jest od dwudziestego roku. A pani to jakieś pamiątki ma też do sprzedania, czy po prostu tak tylko...
Oglądać, zobaczyć magnesy.
Aha, takie, no to zobaczymy, może by się coś...
Kubek taki ładny z bocianami ewentualnie.
Aha.
O. Dzieciom ile tych dzieciaków damy? Ile ich macie tu?
No tu takie trójeczka jest.
Trójkę. Proszę.
To może faktycznie coś by się...
Tych mam więcej, dodam tych. Proszę. Zakładki przynajmniej plan lekcji macie od...
O, macie zakładki do książek.
do książek i plan lekcji.
Dziękuję.
No.
No, do kroniki możecie się wpisać.
No. To ten.
No tak, tu.
Bardzo nam się podobało. Widziałyśmy dużo bocianów, Noemi i Lena.
No, no to, to powiedział.
No i super. I dostałyśmy zakładki do książek. Z drugiej strony plan lekcji. Jest super.
Noclegi oferują.
Dobra.
Dzięki. Będzie ludzi.
Znowu się oblałam.
A to jest woda, to
Na zapasie?
nic, no to, to taki wiesz. Wchodzi się i nie wiadomo, no to prywatne, tak?
No. Tak.
Bo ktoś coś powiedział.
No tak. No to trochę tak działa tutaj na
No. Jedna pani drugiej pani, no i to tak.
Aż szkoda, prawda? Bo to są fajne rzeczy i wytrzepać kasę.
Tym bardziej to jak mówią, tyle Niemców przyjeżdża, no to Niemcy to oni tam byle co kupią.
No. Mieliby wszystkie magnesy i kalendarze z bocianami.
No pewnie, żeby kupili, no.
Mama, to nie jest węgiel, to jest guma.
No to wyrzuć to. Wiecie co?
Jeszcze napisać tęsknimy za wami, to by od razu
Sprzedawaliby drewniane...
Tak, rozczulili.
hurtowo kupowali, no.
Tak. Albo drewniane bociany dla par, które starają się dziecka, nie?
Tak, no, tak, nawet coś takiego.
Tak, no a jak? Słuchaj, ja byłem właśnie tam, jak byliśmy na tych Mazurach Garbatych, to pan nawet w domu mam, takie bociany miał, bo on jakąś nazwę miał tej
Dlaczego nie brudziło?
O, Oskar, Oskar.
agroturystyki pod bocianem chyba.
Jezus Maria. Oskar, odsuń się proszę.
No i dostałem w prezencie takiego i sprzedawał takie bociany. Czemu by tu, kurczę, nie mogli mieć takich maskotek bocianów?
No tak, dokładnie. Zarobili na tym.
No, pewnie, że tak.
To by zamówili nawet gdzieś indziej do roboty. To byle nie z Chin.
A za ciepły
Nie wiem, czy tym mostkiem nie, no tak widzicie, kurczę, nie wiem bardzo.
Obok jakiś ten.
Prawie przerwałem gumę.
To wygląda jak prywatne.
No, no właśnie o to chodzi, no i weź, no.
No jest. No to nie wiadomo, czy to pani myślała o tym.
Fajna,
No tak mówili, no.
No tak mówili.
to fajna zabawa ją przerywać.
Poczekajcie, może ktoś wyjdzie.
No i tak nie wiem,
Tak.
Fajna to zabawa.
no tam coś jest, no podejdźmy może tam, bo...
No to jest tak, że turystyka, my tutaj nie jesteśmy zabawa.
Dzień dobry.
Zabawa. Zabawa mega.
Dzień dobry. Proszę nam powiedzieć, bo no, chcielibyśmy gdzieś coś zjeść, czy na słodko, czy tak i...
Na słodko mogę zaproponować gofry.
O, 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 na przykład.
Na słono pizzę.
To co z tymi goframi być może, co dziewczyny, bo wszyscy byście zjedli tak?
Różnicy.
A gofry z czym?
Tak, mam bitą śmietanę, mam owoce, czekoladę czarną, białą.
Owoce, owoce, owoce.
Ach, Boże. No ale wybór.
A są bez um, orzechów.
Są bez orzechów.
Tak, bo to, to uczulony.
Um, owoce.
Czekolada bez
To co, Noemi?
Owoce bez orzechów.
No przecież mówiłam już, że
Nie, nie, chodzi mu o czekoladę bez orzechów.
A, czekolada jest bez orzechów,
bardzo chętnie.
Bita
Nie, on mówi o owocach.
tak.
śmietana, tak i owoce?
No, tak.
Oskar,
No.
Owoce.
owoce czy...
No.
Owoce.
Owoce, tak? Ach, no.
Dasz radę całego, czy tak na pół bierzemy? Nie wiesz, nie
Da
Chyba na...
jesteś.
się radę, co
Damy, damy.
Nie mam pojęcia.
No
Tak,
Gofry.
Tak na serio, mama, ja nie jestem takim siłaczem, że
dobra, to co, to wszyscy z bitą śmietaną i z owocami, czy macie jakieś...
Lenka chyba bez bitej, tak?
to przełamamy, to w
Ty bez bitej,
Bita jest
ogóle
tak?
taka w domu robiona.
Tak.
Bo to tak było.
A to może taka by ci Ale może takiej mniejszej ilości tej bitej śmietany.
Czy nie?
O
Dobrze.
Tak?
matko. Dobra, to z bitą śmietaną.
Tak. No to I owocami, tak?
No dobra, to co, dwa, cztery to sześć, tak?
Czy, czy...
Owoce!
Sześć, dobrze.
Owoce.
A
Dobrze, to idę.
No, no,
chcieliś może jakaś herbata, kawa?
Tak?
O właśnie.
Jest możliwość.
To cudownie.
Aha.
To jakąś kawkę może? No.
Z mleczkiem?
no ja kawki ja dwie piłem, więc już nie tego, no.
O, Aha, no szalony, to ja, to ja jedną, białą taką.
To ja, ja też. Białą.
A ja czarną.
Białą?
Czarną.
Czarny i białą. Dobrze.
No, no to idziemy z tyłu w takim, no to super, no to okej, no to widzicie, to jedno.
Dziękujemy. To idziemy.
No, ale powiem tej pani, żeby sobie zrobiła jakąś tu reklamę, że jest, no bo to dziwnie tak, jak na przykład byłbym sam albo z Noemi, to bym się wstydził tu wejść, bym się trochę krępował.
Chodź, Oskar. Chodź. No bo... Oczywiście. To tak... To jest... No.
No to teraz idziemy na jedzonko. Wspaniałe, super, słuchajcie. Ekstra.
Bo wtedy pierwszy dodaję.
No ładnie, no super, no w ogóle bajka, słuchajcie, no.
Możecie ugryźć tam, gdzie nie dosięgasz.
No. No dobra, to kto gdzie siada, wybierajcie miejsca. Kobiety mają pierwszeństwo, proszę bardzo.
Ja chcę tu, ja chcę tu.
Silwu, to ja mogę tutaj.
Ach, już mnie podsiadłaś? O, ty. O.
Piękny widoczek, cudowny.
Aha.
O, na polach też już są. Tutaj widać, no.
O, fajnie, tak. Rano też trzy chyba były.
No.
Przynajmniej ja trzy widziałam. Nie było ich o wiele więcej.